Cześć. Być może zastanawiasz się, czemu Twoja sosna gubi igły. Nie przejmuj się, jest to proces naturalny. Iglaki co jakiś czas, co 2-3 lata gubią stare igły, a ja Tobie dzisiaj pokażę, jak zapewnić odpowiedni zabieg pielęgnacyjny i usunąć te igły, tak by roślina dobrze się czuła w Twoim ogrodzie. Zabieg ten możesz wykonywać praktycznie przez cały rok, ale ja polecam go zrobić latem czy też jesienią. Szczególną uwagę zwróć na odmiany, które są kompaktowe, gęste, karłowate. Dzięki temu usunięcie tych starych igieł spowoduje, że roślina będzie mniej narażona na choroby grzybowe. Będzie Ci potrzebny sekator, wiaderko i opcjonalnie rękawice. Zatem zacznijmy wybierać stare igły. Następnie można usunąć stare, obumarłe pędy. Im bliżej pnia utniemy, tym lepiej dla rośliny. Co jakiś czas możesz odkazić sekator, tak by nie przenosić patogenów czy chorób na kolejne rośliny. Ja w tym wypadku użyłem denaturatu. Po oczyszczeniu sosny ze starych igieł, bez względu na to, czy zauważyłeś objawy choroby, czy też nie, zalecam zastosowanie oprysku przeciwgrzybowego. Najlepiej zrobić taki oprysk w chłodniejszy wieczór. Ja zalecam to zrobić na przykład preparatem miedzian, switchem czy też innym.